Witajcie kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim nowym filmiku. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Dzisiaj zapraszam Was na filmik kulinarny. Przygotujemy makaron, bardzo szybki, z tuńczykiem, bardzo smaczny. Będziemy potrzebować do tego oczywiście makaronu, mogą być to rurki, takie większe rurki, tuńczyka 200 gram, przecieru pomidorowego, ja tutaj mam polpa al pomodoro, cebulę małą jedną, posiekaną drobno, oczywiście oliwkę z oliwek i śmietanę. I tutaj jak widzicie mam już posiekaną drobno cebulę, którą wrzucam sobie zaraz na moją patelnię tutaj. I tak, w międzyczasie przygotowujemy sobie już garnek z osoloną wodą. I tutaj jak nasza cebulka już jest przyduszona, to wlewamy sobie właśnie ten przecier pomidorowy do całości. Mieszamy i całość gotujemy około 5-7 minut. I makaron nasz się już zaczyna powolutku gotować. Natomiast w międzyczasie do naszego sosu dodałam już tuńczyka, którego trzeba wymieszać. I oczywiście wcześniej jeszcze dodałam różne przyprawy. Tak naprawdę dodajemy to, na co mamy ochotę. Oczywiście sól, pieprz, to obowiązkowo. Ja dodatkowo dodałam jeszcze natkę pietruszki i odrobinę bazylii. Oczywiście świetnie sprawdziłyby tutaj się świeże zioła, <laughs> natomiast no, nie mamy teraz dostępu do takich, więc zadowalamy się tym, co mamy akurat w naszej szafce kuchennej. Po około 5 minutach, jak nasz tuńczyk już się poddusił tutaj z naszym sosem pomidorowym, dodajemy śmietanę. I ja dodałam też jeszcze taką dobrą, dużą łyżkę serka mascarpone. Wtedy ten smak jest taki bardziej kremowy, bardziej taki przyjazny. Moje dzieci bardzo, bardzo lubią właśnie smak mascarpone. Wszystko razem mieszamy, czekamy, aż nasz makaron się ugotuje i dodajemy tutaj wszystko razem, mieszamy. I tak naprawdę danie jest gotowe. Można też posypać sobie parmezanem, jeżeli ktoś lubi. Można polać odrobiną oliwy z oliwek. Ja wszystkie składniki wypiszę Wam jeszcze na dole w opisie. Dokładną gramaturę Wam podam, ile czego dodawałam. Dziękuję Wam na dzisiaj za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam oczywiście do zostawienia kciuka w górę, do zasubskrybowania mojego kanału. I tak, kochani, życzę Wam miłego dnia, smacznego i do zobaczenia też w następnych filmikach.